Ponownie witamy Was z radomskiego Multikina. Będzie dzisiaj szybko, mam nadzieję, że treściwie, ponieważ strasznie mi się chce siku. Tym razem mi się chce siku, kotu się chciało wcześniej. Byliśmy akurat na filmie Elysium. Proszę kocie, oddaję Ci tego oto twardego kołka w rękach.
Chciałem powiedzieć, że wprawdzie trafiłem znów do ubikacji dla niepełnosprawnych i raz do wyjścia ewakuacyjnego, ale w końcu znalazłem męską ubikację.
Gratuluję, w nagrodę dostaniesz loda.
<laughs> Problem w tym, że przywykliśmy do wspaniałych efektów. Widać, że to coś miał człowiek wspólnego z... Coś miał człowiek wspólnego z Dystryktem Dziewiątym, bo być może nawet te same dekoracje wykorzystali. Fabuła klasyczna, prosta, są źli, są dobrzy, źli sobie żyją dobrze, dobrzy sobie żyją źle i chodzi o to, żeby wyrównać poziomy jak w zasadzie naczyń połączonych. Fajnie jest pokazane społeczeństwo w sumie, pewne takie aspekty, na przykład biedni mówią po hiszpańsku, bogaci, ci z wyższych sfer mówią po francusku.
Według mnie rasowe stereotypy aż za dobrze pokazane, o tak to określmy.
No tak, z tych wieków wcześniejszych, kiedy to właściwie nie, nawet teraz jest y, Meksykanin uważany jest w Stanach za y, rodzaj pomocy, służbę tanią chyba nie, a język francuski, no to tak już z wcześniejszych wieków, stuleci, że arystokracja, la arist... <clears throat> La aristocration. Bohater główny oczywiście dobry, co jest ciekawe, zmuszony warunkami do tego desperackiego kroku, odkorkowania naczyń połączonych. Jest tu oczywiście szczęśliwy zbieg okoliczności, że akurat w tym momencie to ma szansę zadziałać, a później jest długie zakończenie i bardzo się cieszę, że ona nie okazała się jego córką, a przynajmniej nie okazali, bo już bym naprawdę byłoby to straszne dla mojej psychiki.
Ty słyszysz, jaką nam muzykę zarzucili? <laughs> Taką klimatyczną, jakbyśmy byli z kotem na randce.
Au. Mamy zerżniętą całość praktycznie z Dystryktu dziewięć, co jest niestety smutne, bo film miał bardzo duży potencjał, jeśli chodzi o fabularną, o fabularny aspekt, bo efekty specjalne są rewelacyjne. Sama technologia fajnie jest pokazana, jak wszystko funkcjonuje, jak wszystko działa. Sporą ironią jest robienie robotów, które następnie katują tych prostych ludzi, czyli sprawdzają ich i tak dalej. Przecież on pracuje w fabryce, gdzie robią te całe androidy, a potem te androidy przecież y, robią za policję, robią za y, kuratorów i tak dalej, i tak dalej, prawda? Czyli cały czas się boryka z, tak naprawdę ze swoim własnym tworem, nie okłamujmy się, który mu w życiu bardzo przeszkadza. Y, mamy tutaj, tak jak Kot powiedział, ubogich, żyjących w zniszczonym świecie, gdzieś tam jest y, ta namiastka nadziei dla tych biednych ludzi, czyli typ, to Elysium tytułowe. Y, mamy człowieka, który pod wpływem pewnych sytuacji się zmienia. Ze słabego człowieka staje się super wypasionym w kosmos kolesiem, który ciągle boryka się ze swoimi problemami i, i raniony przez życie i przez ludzi, jednak brnie do końca. Brnie, brnie i pruje przed siebie. I to taki typowy motyw naprawdę, nie wiem, oglądałeś Dystrykt dziewięć, prawda? No to taki sam motyw niestety. Naprawdę, według mnie film miał bardzo duży potencjał. Dla fanów anime dodam, że yy, tak samo widzę, że reżyser yy, troszeczkę zaczerpnął yy, idei z filmu Battle Angel Alita, nie wiem, czy oglądałeś. Yy, tam na górze, ci co oglądali wiedzą, albo czytali mangę, też było tak, ta, taka mekka dla bogaczy, tam na nieboskłonie było ta, ta, taka, taka jednostka, nie wiem, or, no, stacja kosmiczna, gdzie właśnie ludzie żyli w dostatku, a biedni ludzie próbowali się tam dostać. I nawet sam motyw y, tutaj wszczepów, jaki ma główny bohater, również y, troszeczkę mi przypominają y, Alitę. Y, tam był jeden bohater, który również stał się robotem i świadom tego, że jest lepszy, ma teraz stuprocentową pewność, że dostanie się do tam na górę, prawda? Więc podobna sytuacja, jaka miała miejsce w Alicie. Słyszałem, że na Elysium dają darmowego dentystę, a to w Afryce tego nie mają. Po prostu przyczepiają nitkę do nosorożca i
Za zażartowanie sobie z policjanta można dostać yy, pałą.
<laughs> Ta muzyka na mnie tak działa. Naprawdę czuję się jak na randce.
Całe życie z wariatami, zabieraj te łapska. No fajnie się biją, jak w wielu innych filmach. Yy, tam raz jedni obrywają, raz drudzy. Yy, fajne jest to wielkie fruwaj monstrum na orbicie, yy, do którego wszyscy się chcą dostać yy, i...
Sorry, że ci zabrałem w bardzo brutalny sposób mikrofon, ale nie zgodzę się do, co do tego, co do wypowiedzi Kota, że fajne były walki. Kiedy ktoś wam lata tak, To gdzie mogę obejrzeć fajną walkę, mi powiedz?
Nie no, ładnie się tłukli, no co ty narzekasz. Jak zwykle rewelacyjna Jodie Foster w roli wrednej suczy.
Yeah. Wiesz co, spodziewałem się innej rzeczy. Mamy po jednej stronie Krugera. Yy, typowo maszynę zabijania. Yy, notabene kolesia, który najprawdopodobniej, chyba mi się, nie, chyba, nie, muszę sprawdzić, ale najprawdopodobniej Krugera grał aktor, który grał główną rolę w District dziewięć, tego psychola, który zamienia się w obcego. Jestem stuprocentowo pewien, przyjrzałem mu się parę razy i to najprawdopodobniej on. To stuprocentowo nawet ten aktor. A co do Krugera, o, mamy tutaj właśnie wypasionego bojownika, który rozpierdziela wszystko, ma super normalnie technologie, w ogóle jakieś gadżety i mamy Mata...
Kałach był cudny.
Tak, <laughs> Kałach był cudny, ale a z no, z drugiej strony mamy Matta Damona, który <laughs> chce tylko tam pójść do Elysium i nic poza tym, płacze cały czas i czasami musi tylko komuś przywalić i tak dalej. W większości walki to jest taki łut szczęścia dla niego.
Powiem po raz kolejny, no nie da się zrobić czegoś absolutnie nowego i pewne pomysły są nieśmiertelne i fajnie zagrane. Natomiast no film nie powala, ale pewnie dlatego, że jesteśmy do tego przyzwyczajeni, wiesz, no.
Warto jednak powiedzieć, do czego bije tytuł Elysium. Tak mi się przynajmniej zdaje, że to chodzi o te pola elizejskie. Mam rację, czy nie?
No możesz mieć rację, te pola elizejskie, gdzie ci bogowie, zdaje się, siedzieli sobie, popijali ambrozję, żarli udźce, bara... baranie.
Po miesiącu jedzenia kurczaków <laughs> chętnie bym zrobił jakiegoś świniaczka. A jeszcze muzyka. Kolejna muzyka typu District dziewięć, gdzie w muzykach dramatycznych mamy yy, stękającego kolesia, który nagle robi takie yy, czyli znowu zawodzi. Jak wiesz, super bohater, coś mu się dzieje i tak dalej, to zawsze się pojawia koleś, który robi gladiator, śmierć gladiatora głównego, tak, helikopter w ogniu, wiesz o co chodzi, no to <laughs> to samo mamy z muzyką, ale ogólnie muzyka jest spoko. Yy...
Są sprawdzone wzorce, no. Wyobraź sobie, że bohater leży, spokojnie umiera, a tu ci disco polo leci, no.
Albo Mortal Kombat, prawda, że robi tam Mortal Kombat! Nie no.
No, albo heavy metal jakiś, no. No musi być coś takiego.
W Elysium na plus według mnie. Świetne efekty specjalne, doskonale zaprezentowana technologia, Jodie Foster, która społeczeństwo, społeczeństwo.
Rozwarstwienie, tak. Rozwarstwienie społeczeństwa. No w sumie takie jak jest teraz, tylko ten, tylko pytanie, czy jest sens Bo tam pokazali tych biednych jako tych, którym zabrało się coś, a wiemy, że ci biedni często po prostu są tacy z wyboru, no niestety.
Gdybyśmy ten film rozłożyli na części pierwsze i powiedzmy wzięli takie drobne elementy z, z tego filmu, na przykład tak jak Kot Mówi Społeczeństwo, tutaj gdzieś, prawda, świetne efekty specjalne, tutaj coś tam, to te elementy takie, te, te takie wycięte z całości są rewelacyjne, ale kiedy to wszystko wpakujemy do filmu Elysium, zaczyna się robić taka papka, którą znamy, którą możemy strawić, ale niestety nie przyjmiemy z zachwytem właśnie. Więc y, osobiście, jeśli chcecie, wybierzcie się do filmu.
Coś jak, coś jak mało słodka kaszka manna. Albo te lody amerykańskie, takie świderki, nie? Pięknie to wygląda, jak spróbujesz, to takie bez smaku, nie?
No, takie typowe bla.
Mar- margaryna taka goła, nie?
Reżyser by zamiast ten film nazwać Elysium, nazwałby Dystrykt dziewięć dwa, to bym praktycznie stwierdził, że okej, spoko, oglądam Dystrykt dziewięć, <laughs> część drugą. Można obejrzeć, mile spędzicie czas, na pewno to nie będą zmarnowane pieniądze, bo jest wiele świetnych efektów, rewelacyjna gra aktorska wbrew pozorom, naprawdę, gra aktorska jest bardzo fajna, efekty specjalne też świetne, yy, ciąg fabularny było, ale też się przyjemnie ogląda, więc no mówię, jest spoko, ale dupy nie urywa, a jak urwie, to sobie możecie ją zrekonstruować w danej maszynie.
Zgadzam się, no po prostu nie byłem zachwycony jakoś tak, nie, że nie byłem zachwycony, że siedziałem tak ten, no owszem, obejrzało się fajnie, czas zleciał miło.
Na dzień dzisiejszy filmy, które zrobiły na mnie wrażenie w kinie, tu jak obejrzeliśmy z kotem, to według mnie Oblivion i na dzień dzisiejszy Pacific Rim. Dwa filmy, które ciągle mam w głowie i dwa filmy, które ciągle pamiętam ze względu na świetną fabułę i dobrze zrobione. Pacy- Elysium, no już, ale naprawdę, to jest dobry popcorn movie, więc yy, na pewno nie będzie, że nie, nie, nie będziecie żałować pieniędzy. Nie będziecie, to mogę wam z góry powiedzieć.
Zwłaszcza jeśli kupicie bilet na tani poniedziałek, czy coś w tym rodzaju, czy tanią środę.
Właśnie nie wiem, poczekaj, bo tutaj była jakaś właśnie promocja, że można było hapsnąć z, bilet, kupując zestaw bilet za dziesięć złotych.
No, dowiecie, dowiecie się, jak przyjdziecie tam na park, na, na dole.
To jak na miejscu, miejscu pójdziecie, to się dowiecie. Nie wiem, ostatnio trochę tych promocji się narobiło, więc...
Audycja zawiera lokowanie produk- produktu. Mogło być gorzej, definitywnie mogło być gorzej. Jakby się dowiedział na przykład, że to jest jego córka.
Ale się czepiłeś. Dobra, trzymajcie się i do zobaczenia. Peace.
They will hunt you to the edge of the earth for this.